Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z taką grą Bitwa Trójek od Moni z kanału Bez Budżetu. I słuchajcie, już sobie tu wypisałam, jakie Monia miała rzeczy, bo jak widzicie na razie mam to tak wydrukowane, nie wycinałam tego, nie laminowałam, więc na razie to zostaje w takiej formie. <clears throat> A później jak już ogarnę nową drukarę, to wydrukuję sobie jeszcze raz i zalaminuję. No, zobaczę w ogóle. Na razie jest to w takiej formie. Nie pamiętam, kiedy Monia gra, ale nie wiem, czy nie w piątki. Ja sobie wzięłam niedzielną bitwę trójek. Będzie po prostu dodatkowy film w tym temacie. Jak zabawa to zabawa. Fajnie, że między sobą dziewczyny proponują takie interakcje i wspólną zabawę. Więc też właśnie dołączam do tej zabawy. A ogólnie to też podrukowałam sobie dużo wyzwań od dziewczyn, które udostępniły na karcie społeczności różne wyzwania. Jeszcze mam ten przecież cały e-book od Justyny, gdzie też go bym chciała wykorzystać i zapełniać, odkładać do niego kasę. Więc zobaczymy. Na razie pokończę to, co jest w segregatorach. Zobaczę, co mi wyjdzie z tamtych wszystkich wyzwań oraz z tego e-booka od Justyny. A wracając do tematu, to rozpocznijmy grę. Już mówię, o co tutaj chodzi. Mamy trzy kostki, rzucamy tymi kostkami. Podam przykład. 6, 5, 3. I w tym momencie mam większą liczbę oczek niż Monika i wygrywam. Jak wygrywam, odkładam 2 zł, jak przegrywam, odkładam 3 zł. I wtedy tu zapisujemy swój wynik i czy wygraliśmy, czy przegraliśmy. Mamy tutaj na 10 rund.
Pewnie będzie to powielane, chociaż nie wiem, musiałabym się cofnąć do tego pierwotnego filmiku Moni. Jak długo będzie trwała ta bitwa trójek? Czy tylko tyle, ile tu jest wyznaczone, czy będziemy to powielać? Ale na razie mam do nadrobienia 4 rundy, więc zobaczmy, co mi z tego wyjdzie. Dobra. Więc rzućmy pierwszą rundę. 5, 4, aha, czyli będzie 5, 5, 4. A Monia miała 5, 5, 2, czyli ja mam 5, 5, 4. 5, 5, 4, czyli ja wygrywam i odkładam 2 złote. Dobra, druga runda. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Czyli przegrywam, odkładam 3 złote. 5, 4 i 1. 5, 4 i 1. Czyli przegrywam, odkładam 3 złote. Dobra, czekajcie, nie liczy się, bo się odbiło od ręki. 4, 3 i 1. 4, 3 i 1, czyli wygrywam i odkładam 2 złote. Dobrze, słuchajcie, czyli mamy tak, 2, to jest 2 plus 3 to 5, plus 3 to 8 i plus 2 to 10 złotych, czyli 10 złotych ląduje. Do tego wyzwanka 2, 4, 6, 8 i 10. Resztę kasiory chowam na zaś. Teraz będę musiała pilnować, żeby mieć dwójki i złotówki.
I tak to, kochani, będzie wyglądać. Ja sobie to zaraz wszystko pochowam, ogarnę sobie zaraz jakąś kopertę. Jak się zdenerwuję, to sobie wydrukuję, zalaminuję i włożę do koperty razem z tym statusem. Ale na razie chyba tak zostawię, bo już dzisiaj tego nie będę robić. Może na następny weekend, na następną <laughs> niedzielę postaram się, żeby to już było w takiej formie efektownej, profesjonalnej. Chociaż dlaczego nie korzystać ze zwykłej kartki zapisywania? No ale gdzieś kasę muszę odłożyć, nie? Mogłabym sobie tutaj dorobić kopertę do tego. Także ja też Was serdecznie zapraszam do pobrania sobie tego pliku od Moni i zachęcam do dołączenia do zabawy. Dziękuję, kochani, za oglądanie. Zostawcie subskrypcję, komentarz, kciuka do góry, a my widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!